Dzień dobry, dzień dobry, drogie kochane baranki w nowym 2024 roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla Was cudowny pod każdym względem, w każdej dziedzinie Waszego życia, że będziecie dążyć do tego, żeby ten rok był szczęśliwy, że będziecie wierzyć, żeby ten rok był szczęśliwy i będziecie mieli poczucie, że to jest właśnie Wasz rok. I niech taka emocja i taka właśnie energia będzie z Wami, kochani. Jeszcze raz cudownego nowego roku. Kochani, przechodzimy do czytania króciutko, ponieważ tych czytań ostatnio było noworocznych, te horoskopy urodzeniowe, które no, wy mieliście dosyć dawno temu, ale tego trochę tutaj było na nowy rok. W związku z powyższym ten styczeń jest takim przełamaniem właśnie tego noworocznego czytania, ale chciałam Wam zrobić taki szybciutki przekaz właśnie runy i tarot. I kochani, tak właśnie zrobimy, króciutko na ten miesiąc, o pracy, miłości w związkach, miłości dla singli, króciusieńko dla Was przekazik i zrobimy, kochani, bardzo szybciutkie czytanie dla Was, żebyście zobaczyli, co ten styczeń też może dla Was przywieźć. Ok. Kochani, poprosimy o przekaz na styczeń nowego 2024 roku dla baranków. Dla baranków na nowy 2024 rok. Poprosimy o przekaz. Baranki w nowym roku w styczniu. Praca. Co jest możliwe w tym miesiącu? Na co uważać w tym miesiącu? Szansa tego miesiąca. Kochani, co w miłości, w związkach? Co jest możliwe w związkach, w miłości? Na co uważać w związkach? I jaka jest szansa dla Was w związku? I dla singli, kochani. Chyba się muszę trochę z tym posunąć jednak. I dla singli, kochani, co jest możliwe w tym miesiącu, w styczniu, na co należałoby uważać i jaka jest szansa tego miesiąca. A energię ogólną przeczytamy sobie ze spodu talii. Ale dołożymy od razu runy, żebyśmy mieli już to z głowy, kochani. Poprosimy o przekaz runiczny dla wszystkich osób spod znaku barana, które będą oglądały właśnie ten filmik. Co ich czeka w styczniu nowego już 2024 roku. Dla baranków. Dla baranków. No, kochani, zabrałam kartę.
I praca. Możliwe rzeczy i tu zrobimy sobie radę. Możliwe do osiągnięcia rzeczy i zrobimy sobie radę. I tutaj dla singli, co jest możliwe do osiągnięcia w styczniu i zrobimy sobie radę. Ok, kochani, runy odkładam. Najpierw przejdziemy, kochani, do ogólnej energii. Sięgniemy sobie maksymalnie do 3 kart pod spodem. Ogólna energia, szóstka kielichów, czyli wspomnienia. Czyli być może będziecie wspominać jeszcze poprzedni rok, może dawnych znajomych, może dawnych osoby Wam bliskie, może kogoś już nie ma z Wami. Tak też może być, może to jest jakiś powrót, a może po prostu spotkaliście kogoś z przeszłości właśnie przy końcu roku, bądź spotkacie kogoś jeszcze tutaj w styczniu, gdzie będziecie właśnie wracać do dawnych, dawnych czasów. Bardzo fajna energia, pod spodem as kielichów, więc wydaje mi się, że kochani, jakieś stare znajomości tutaj się odnowią, to jest po pierwsze. Po drugie, może tutaj być jakieś odkopanie uczuć, miłości, być może dla związków na przykład, albo dla jakichś par, które gdzieś tam się pogubiły w poprzednim roku i to był dla nich trudny rok, to myślę sobie, że troszeczkę schowacie to ego do kieszeni i będziecie chcieli z tym asem i z tą szóstką kielichów troszeczkę wrócić do tych dobrych momentów i spróbować jeszcze raz w takich energiach być. Ale ogólnie mówiąc, jest to dobra energia, energia dobrych wspomnień, dobrego powrotu do dawnych takich sytuacji, momentów, które Was budują, czyli bardzo dobrze robicie, jeśli tak rzeczywiście robicie, bo nie powinniśmy za bardzo żyć przeszłością, bo wiecie, my mamy taką skłonność, że żyjemy przeszłością albo przyszłością. Przeszłością żyjemy poprzez wspomnienia, bo przeszłość możemy tylko już mieć w wspomnieniu. Natomiast przyszłość jest to coś, co jest naszym marzeniem, jak miałaby ta przyszłość wyglądać. Rzadko żyjemy tu i teraz. Więc tutaj, jeżeli już macie sięgać do wspomnień, to sięgajcie tylko do tych, które waszą wibrację podniosą, do tych dobrych, miłych, cudownych. Omijajcie wszelkie trudności, które się pojawiły w tamtym roku i skupcie się tylko na tych pozytywnych emocjach. I naprawdę to was bardzo umocni, podbije, będziecie pełni energii. No dobrze. W takim razie, kochani, zaczynamy sobie od... Nie wiem, czy to sobie tak dobrze zorganizowałam. Słuchajcie, kochani, za każdym razem chcę coś innego tutaj Wam zrobić, ale myślę, że jakoś damy radę. Kochani, zaczynamy od pracy. Co jest możliwe w pracy? Na co uważać? I szansa tego miesiąca. Super. Co jest możliwe, kochani? No proszę bardzo, na dzień dobry. As mieczy. Czyli prawdopodobnie może wiele osób zwolniło się, bądź przynajmniej no, w takiej w takiej, bym powiedziała, formie myśli o tym, żeby tą pracę rzucić, przeciąć ten ostatni rok, zostawić to za sobą, nie ciągnąć tego roku, to co było gdzieś tam zawodowo, że chcecie czegoś nowego i ten styczeń może być takim początkiem dla niektórych rzeczywiście fizycznym działaniem, to znaczy nowe umowy, nowe kontrakty, może jakieś nowe stanowiska dostaniecie, może jakieś podwyżki, awanse, bądź może ktoś tutaj zdecyduje się na założenie działalności, co jest akurat dobrym czasem, bo z tego co nawet wiem, to chyba właśnie na początku roku zawsze są środki na jakieś otwieranie działalności bądź jakieś wsparcia tego typu. Więc wiele osób może rzeczywiście fizycznie teraz działać w tym temacie. Natomiast jeśli to nie jest fizyczne działanie, to mentalnie na pewno chcecie coś zmienić i styczeń będzie takim czasem, kiedy zaczniecie właśnie myśleć. Będziecie mieli taki przebłysk myśli. Aha, dobra, może ja przecież mogę to i tamto, tak? Przecież ja jeszcze wiele mogę osiągnąć, przecież wiele jest jeszcze przede mną, przecież ja wiele jeszcze mogę, tak? Tak naprawdę ograniczenia są w was samych. I tutaj mogą być jakieś nowe pomysły. Natomiast dla osób, które są w stałej pracy i nic tutaj się za bardzo nie zmienia, to mogą być, tak jak powiedziałam, jakieś awanse, jakieś podwyżki. No w sumie teraz tak mi przyszło do głowy, że nawet się nie dziwię, bo chyba rząd jakieś podwyżki <laughs> wypłat chyba tutaj, że tak powiem, ustalili tutaj jakąś ustawą. Nie wiem do końca, bo staram się już teraz polityki nie słuchać za bardzo, chociaż no bardzo lubię. Więc wiem, że jakaś taka ustawa tutaj, jakieś takie podwyżki miałyby być, więc być może chociażby z tego powodu, ale myślę, że bardziej tutaj chodzi o to, że jakiś będziecie mieli pomysł, że być może będziecie chcieli o coś poprosić, coś więcej zrobić, czy jakaś zmiana stanowiska, czy coś, żeby się zmieniło. Jakiś pomysł będziecie mieli, który was poprowadzi po prostu do jakiejś zmiany, bo na pewno nie chcecie być w tym, co byliście do tej pory. Czyli no, albo na tym stanowisku, albo z tymi pieniędzmi, które otrzymujecie za tą wykonywaną pracę, albo z tą działalnością, którą do tej pory mieliście, to może teraz wpadniecie na coś innego, może ją rozwiniecie bardziej, albo coś dodacie do tej działalności, do tej firmy. No nowe pomysły. Kochani, na co należałoby uważać? No właśnie, na to, żeby się nie zniechęcać. Bardzo prosty przekaz, kochani, nawet tutaj nie trzeba dużo dyskutować. Dziewiątka mieczy mówi o karcie depresyjnej, czyli kochani, nie wolno wam to, co wam powiedziałam na samym początku, nie wiedząc jeszcze przecież, że jest taka karta tutaj, nie wolno wam rezygnować, nie wolno wam myśleć pesymistycznie i negatywnie, że na przykład w tamtym roku się nie udało, to co ja będę w tym roku próbować? To co ja będę się wychylać ze zmianą pracy, ze zmianą stanowiska, z jakąś podwyżką, z jakimś, nie wiem, otwieraniem czegoś, czy cokolwiek innego, jak to mi się nie uda, bo w tamtym roku mi się nie udało. I to będzie błąd i rzeczywiście wtedy może wam się nie udać. Jaka jest szansa miesiąca? Szansa miesiąca jest taka, że jeżeli rzeczywiście posłuchacie tego, czyli to, co powiedziałam, uciekacie od negatywnych myśli, bo dziewiątka mieczy, kochani, jakbyście zobaczyli sobie, ja sobie założę okulary, Teraz, żebym z bliska też mogła jakieś szczegóły. To jest, kochani, osoba, która się budzi nawet w środku nocy, albo nie może spać, albo się budzi w środku nocy. Wirują te wszystkie myśli. Miecze to są myśli. To wszystko wiruje w waszych głowach, to wszystko się zapętla, to są scenariusze. I bardzo często o tym przecież mówię. To są scenariusze pisane w waszych głowach, to są pytania, odpowiedzi, rozmowy, dialogi prowadzicie. Tam się wszystko może dziać w tej waszej głowie, tak? Więc tutaj absolutnie odpuśćcie to, bo wtedy naprawdę macie szansę naprawdę pójść fajną drogą, bo szansą miesiąca jest karta siły, to jest karta pewności siebie, dojrzałości, to jest karta, która was popchnie do działania. To jest szansa, kiedy przezwyciężycie te negatywne rzeczy, te obawy, lęki i nagle się pojawią jakieś furtki, drzwi, możliwości, o których byście nawet nie pomyśleli, będąc w takiej energii. Jeżeli, powtarzam jeszcze raz, będziecie w tej energii, nie poradzicie sobie z tym, to się naprawdę za wiele nie zadzieje. To się nie łudźcie, wręcz bym powiedziała, że się zadzieje bardzo źle, bo będziecie zniechęceni, zniesmaczeni i po prostu będziecie mieli wszystkiego dosyć. Więc szansą jest naprawdę wybić się, osiągnąć swój własny sukces, mieć pewność siebie, iść do przodu, przezwyciężyć różne trudności. Ta dziewczynka tutaj jest oparta o króla lwa, króla zwierząt, bardzo groźnego, potężnego zwierza, tak? I ona się o niego opiera jak od małego pieska dalmatyńczyka, tam czy jakiegoś tam, nie wiem, jorka, czy jakiegośkolwiek innego, tak? Jakby to była kicia jakaś po prostu, tak? Już bardziej mówiąc o kotkach. Jakby to była kicia malutka, która sobie tutaj koło niej leży. No przecież ten lew by mógł ją zeżreć, ale ona siłą <coughs> swojej wiary, pewności siebie, takiego panowania nad emocjami własnymi chociażby też, potrafi to przezwyciężyć i ona wie, że się jej nic nie stanie. Ona jest o tym przekonana, ta dziewczynka. Tak jak wy macie być przekonani, że się nic złego nie stanie, a wszystkie rzeczy, które się będą działy po drodze, nawet te z punktu widzenia z boku negatywne, mają przynieść pozytywizm później. I trzeba do tego podejść właśnie z taką otwartością i z takim przekonaniem, że przecież nic się na pewno nie wydarzy. Wszystkie te pewne rzeczy się muszą po coś zadziać. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o tarota. Natomiast zobaczmy tutaj, co jest możliwe, jeśli chodzi o runy. No na pewno ta walka, kochani, na pewno jest potrzebna wam ta walka, ta taka pewność siebie, ta cierpliwość jest potrzebna. To jest możliwe w tym roku, żebyście osiągnęli to, na czym wam zależy. Żebyście ustrzelili tego zwierza tak, jakiego byście chcieli, abyście mieli tą pewność siebie, że są trudności, ale to wszystko ma mieć jakiś wydźwięk, do czegoś to ma prowadzić. Więc tutaj wiara w to, że będzie lepiej, mimo trudności, jest wyznacznikiem. I jaka jest tutaj rada dla Was, moi drodzy? Runa Otala, czyli przede wszystkim pamiętajcie o swoich najbliższych osobach. Być może prowadzicie firmę rodzinną, albo przepraszam, pracujecie gdzieś w jakimś otoczeniu, gdzie to jest firma rodzinna, bądź macie tam przyjaciół, bądź dobrze się tam czujecie, to taka jest właśnie tutaj dla Was rada, żebyście traktowali swoją pracę tak, jakbyście byli we własnym domu. Jeżeli tak nie jest, no to wymaga ona zmiany. Po prostu to, co powiedziałam na początku. To nie zastanawiajcie się, to szukajcie, już działajcie, co byście chcieli robić. Bo radą jest, że macie się czuć dobrze, jak u siebie w domu, jak u siebie w domu, tak? Więc tutaj jeśli chodzi o pracę, to tak bym powiedziała, że te runy tutaj pokazują, ale jeszcze dodatkowo mogę powiedzieć, że być może dla niektórych baranów coś skapnie akurat, jeśli chodzi o rodzinne aspekty, może jakieś spadki, darowizny, jakieś dziedzictwa, coś dodatkowo, co będzie mogło pomóc w waszych sprawach zawodowych się bardziej rozwinąć na przykład, bo często pieniądze są potrzebne, tak? Więc tyle jeśli chodzi, moi drodzy, o pracę. No i teraz lecimy, kochani, z związkami. Zaczniemy od związków, tak? Od miłości w związkach. Co jest możliwe w tym miesiącu w związkach? <clears throat> Na co uważać? I szansa tego miesiąca. Kochani, co jest możliwe? Krótko i na temat powiem. Kochani, na pewno możliwe jest uzdrowienie. Na pewno możliwe jest, kochani, to, żeby się dogadać. Czyli to, co powiedziałam na początku. Czyli w tym miesiącu naprawdę można zakopać porządnie, już powinno być zakopany ten topór wojenny z tego roku 2023 i to należałoby już zrobić dawno temu, natomiast jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to właśnie to trzeba zakończyć razem z tym rokiem 2023. Dosłownie, jeżeli macie sobie coś do powiedzenia, to powiedzieć to, zapomnieć, zamknąć na kłódkę swoje usta, podziękować za ten rok, który był, mimo trudności i zacząć ten związek reanimować i ewentualnie ożywiać, bo jest na to szansa. Na co uważać, moi drodzy? No na pewno na to, żeby nie brać za wiele na siebie, czyli też nie brać na siebie za dużo win na przykład. To jest kwestia dogadania. Wiecie, to nie jest tak powiedziane, że się wszystkie barany nagle dogadają, ale jest oczywiście na to szansa. Natomiast nie brać na siebie wszystkich win, nie brać na siebie wszystkich obowiązków. Uważajcie na to, ponieważ albo się będziecie przepracowywać w domu, albo jeszcze dodatkowo w pracy i w domu i to was może przytłoczyć, stąd się mogą brać znowu jakieś nieporozumienia. Więc tutaj bym powiedziała, że uważajcie na to, nie bierzcie wszystkiego na siebie, to musi być obopólnie rozłożona waga i tutaj to jest bardzo ważne, nie bierzcie też tego uzdrawiania tego związku też w 100% absolutnie na siebie. Nie, to nie tak ma też wyglądać, bo ta druga strona też musi tego chcieć i to musi być wspólne uzdrowienie. Jaka jest szansa miesiąca? Po pierwsze, dużo tutaj jest związków u baranów, które są związkami karmicznymi. Czegoś się macie nauczyć. Jeśli się nie nauczyliście w tamtym roku, w poprzednim roku, to się musicie nauczyć w tym roku. Prawdopodobnie dogadywać się, umieć ze sobą rozmawiać, rozwiązywać problemy i umieć zapomnieć o pewnych rzeczach, bo to jest chyba dosyć kluczowe, mi się wydaje tutaj dla niektórych związków. Ale szansą miesiąca jest właśnie karta gwiazdy, czyli spełnienia marzenia, czyli tej nadziei, że właśnie będzie dobrze, ten związek będzie jeszcze taki cudowny, jaki mógłby być. I taki może być, ale wszystko niestety zależy od Was. Tutaj żadne karty, numerologia, astrologia, horoskopy nie powiedzą Wam, że tak będzie i Wy możecie usiąść w fotelach i siedzieć, kłócić się ile chcecie, bo to będzie cudowny związek. Tak się nie da. To są zawsze sygnały i prognozy, które daje nam wszechświat w różnych formach narzędzi, którymi się posługujemy tu na ziemi, tak? I mamy z tych narzędzi korzystać po to, żeby wiedzieć, jak mamy postępować, bo mamy wolną wolę i wszystkie działania zależą tak naprawdę od Was i od nikogo więcej. Więc tutaj ta nadzieja jest pokazana. No ale zobaczmy w takim razie, co na to runy. No właśnie, tutaj runy pokazują, że widzicie, to jest takie odpieranie ataku, tak? Runa Turizas to jest takie umiejętność bronienia się, ale też atakowania, tak? Więc tutaj mogą być takie właśnie sytuacje w tym waszym uzdrowieniu, że będziecie się albo atakować, ale też musicie się umieć bronić. Więc tu musicie wyrównać to, tak jak powiedziałam, tu nie może być, że wy za bardzo atakujecie kogoś, albo ktoś za bardzo was, tak? I wy już nie macie jak się tutaj bronić. Potrzeba jest wam takiej siły, pewności siebie i tego, czego wy chcecie od tego związku, jak chcecie, żeby ten wasz związek wyglądał. I ten styczeń jest dobrym początkiem na cały rok tak naprawdę, w moim odczuciu, tak? No i zobaczcie, jaka jest rada, wskazówka. Runa Ansuz, czyli <coughs> moja ulubiona runa. <coughs> Oj, kochani, chyba muszę wziąć łyczek herbatki, poczekajcie sekundkę. Okej. Ulubiona moja runa Ansuz, która mówi właśnie o rozmowach. No zdążyłam wam powiedzieć. Mądre, przemyślane rozmowy są kluczem do tego, żeby w waszym związku było cudownie, plus nadzieja i ta wiara, że rzeczywiście tak może być, kochani. Więc wszystko jest w waszych rękach, ale tarot tutaj absolutnie pokazuje, że jest to naprawdę do osiągnięcia. No ale co dla singli, kochani? Co jest możliwe w tym miesiącu, drogie single? Na co uważać? I szansa tego miesiąca. No i otóż tak, kochani. Mam nadzieję, że to w miarę jeszcze widzicie. No cóż, kochani, co jest możliwe w tym miesiącu? W tym miesiącu to jest możliwe, ale skupienie się, słuchajcie, na pracy zawodowej, na finansach, na zawodowych aspektach. Chyba to jest dla Was ważne tutaj z tym asem. Naprawdę dla niektórych baranów to jest jakiś taki naprawdę mega, mega rok taki zawodowy. Dużo planów przed Wami, ale też w tej pracy, słuchajcie, może tak być, że tam możecie kogoś spotkać, więc tutaj uważajcie, bo tu jest pokazane akurat na co uważać, więc niekoniecznie w pracy będzie to dobry akurat moment, żeby w styczniu się w coś tam wplątywać.
Może też tak być, że będziecie mieli, słuchajcie, jakieś takie romantyczne sytuacje, czyli jakieś romansidła, takie rzeczy się mogą koło was plątać. Może to być jeszcze, słuchajcie, taki powiew sylwestrowy, bo gdzieś tam kogoś poznaliście. Natomiast no to jest ostrzeżenie, że to nie jest, niekoniecznie musi być to, ale słuchajcie, zawsze możecie to zbadać. Natomiast powiedziałabym, że dla was to jest szansa tutaj skupienie się na pracy, więc jeżeli jesteście wolnymi tutaj singlami, to powiedziałabym tak, jakieś romanse tutaj się mogą pojawić, one mogą być przyciągnięte wręcz nawet z poprzedniego roku, bądź jakieś zainicjonowane w pracy. Natomiast ja bym się nad tym nie pochylała, nie skupiała się, nie zakrzątała sobie tym głowy, bo to nie musi być primo w waszym życiu, <clears throat> ponieważ jeżeli macie do siebie dystans i macie do siebie miłość, to wy nie musicie na nią czekać, bo ona was spotka tak czy inaczej. A jeżeli wy interpretujecie miłość, że ktoś musi przyjść i wam ją dać, to znaczy, że macie problem sami ze sobą. I od tego trzeba zacząć, bo inaczej tak nie spotkacie kogoś prawidłowego, tak? Więc tutaj bym powiedziała bardziej skupienie na pracy, jakieś romanse ok, ale jeżeli, wiecie, romansować można, bo to nikogo niczego nie kosztuje, człowiek jest osobą fizyczną, która ma potrzeby różnego typu, więc można sobie czasami gdzieś z kimś wyjść, poszaleć, ale tutaj związku bym nie widziała i nawet bym się nie deklarowała, nie pakowała w jakieś tego typu sytuacje. No ale zobaczmy jeszcze, co na to runy powiedzą. No właśnie, i teraz zobaczcie, kochani, runa Petro to jest taka runa, gdzie prząśniczki prządą tutaj wasz los. Tutaj co uprządą, to się zadzieje, ale wy macie też wpływ na ten los. Więc tutaj są pewne sytuacje, które są takie karmiczne, nazwijmy to, bo to chyba najbardziej rozpoznawalna nazwa tej formy właśnie, co chcę powiedzieć, czyli właśnie tak zwana karma. Więc być może to jest właśnie taki czas dla was, kochani, żebyście się właśnie skupili na pracy. Natomiast co ma się wydarzyć, to się i tak w większości wydarzy, oczywiście za waszym udziałem, tak? Natomiast co jest radą, żebyście lecieli do przodu przede wszystkim, żebyście byli tolerancyjni, otwarci na ludzi, na innych ludzi, bo być może klasyfikujecie w jakiś sposób, ta osoba to nie, ta osoba to nie, bo ta jest z innego kraju, ta ma inny kolor skóry, ta ma inną wiarę, ta ma inne wykształcenie. Pomyślcie o tym, czy tak się nie dzieje. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, no znowu tutaj runy też podkreślają, moi drodzy, runa Raido podkreśla dążenie do celu, takie rozpędzenie się w życiu, więc najpierw rozpędźcie się sami ze sobą w tym życiu, żebyście potem mogli się skupić tak na spokojnie na tym, że przydałoby się mieć kogoś obok siebie i dzielić tą radość, miłość i sukcesy z kimś z boku, a nie oczekiwać, że ten ktoś się pojawi tylko po to, żeby wam było lepiej rachunki płacić, czy żeby wam było lepiej z kimś pójść do kina, albo żeby ktoś was pogłaskał po głowie, bo wy sami się nie możecie pogłaskać. No tędy Na pewno związku dobrego nie zbudujecie, a bardzo dużo związków właśnie tak jest zbudowane, a potem się dzieje jak się dzieje, z braku właśnie wiedzy, jak to wygląda. No niestety, tak to właśnie jest pokazane. Więc kochani, działacie, macie fajny styczeń, taki rozwojowy bym powiedziała, więc tego Wam oczywiście życzę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie w tym nowym roku. Jeszcze raz życzę Wam sukcesów, powodzenia, miłości, wsparcia i niech ten rok będzie dla Was cudowny. Wysyłam dla Was serducho, drogie baranki. Dziękuję za łapki, dziękuję za komentarze, za subskrypcję, za wspieranie kanału. Dziękuję za postawienie mi kawki, która jest tutaj w opisie filmu. Za wszystko bardzo, bardzo dziękuję. Pa, pa.